Ten przepiękny cytat i głęboki sens w tym zdaniu można również odnieść do naszej małej ojczyzny, do naszych spraw. Nieważne, czy ktoś jest rolnikiem, czy ktoś jest robotnikiem budowlanym, czy dyrektorem banku, czy starostą, czy wójtem. Jeśli swoją pracę wykonuje się z miłością, z pielęgnacją, pielęgnuje się ją, to zawsze jest efekt. Wcześniej czy później jest dobry plon, dobry efekt. Proszę Państwa, to wymaga dużo pracy, dużo zabiegań, dużo wysiłku. Wierzę, że my razem jesteśmy na to gotowi. I drugi cytat również Jana Pawła II mówi: nie chciejcie ojczyzny, która was nic nie kosztuje. Tylko takiej małej naszej ojczyzny chcemy, która kosztuje wysiłku, pielęgnacji, rozwoju i tak dalej. Proszę Państwa, jestem przepełniony radością, że tyle osób, tyle sołectw, tyle ludzi zaangażowało się w tą niebywałą sprawę, a przecież wiemy, że przez ostatnich kilka lat tych dożynek gminnych nie mieliśmy. Można, jeśli się chce, jeśli się wzbudzi aktywność i da ludziom nadzieję, to dużo można. Ja jestem wdzięczny bardzo za to. Przepięknie, niemal jak modlitwa. Oto coś, która życzę Państwu, żeby się każdemu indywidualnie spełniła. Panie, to nasza praca, a zdarzenie Twoje. Racz błogosławieństwo dać do końca swoje. Inni niechaj pałace marmurowe mają i szczerym złotogłowem ściany obijają. Ja, Panie, niechaj mieszkam w tym gnieździe ojczystym, a Ty mię zdrowiem opatrz i sumieniem czystym, pożywieniem uczciwym, ludzką życzliwością, obyczajami znośnymi, nieprzykrą starością. Z całego serca Wam tego wszystkiego życzę. Dziękuję.